Witaj na kanale Sny czy Gry, twoim kanale growych doskonałości. Rozsiądź się wygodnie i zanurzmy się w świecie gier. A co dzisiaj? Dzisiaj jest w ofercie, to już w sumie pojawiło się jakiś czas temu, chyba ze dwa trzy dni temu, ale jest oferta na Lansena oraz na M sześć A dwa E jeden. O, no i oczywiście jeszcze K T T S, ten K V cztery. Yy, może zróbmy tak, że testujemy sobie Lansena, ale zanim to, sprawdźmy, co dzisiaj jest w kalendarzu. Aha, takie coś, dobra. No okej, to dzisiaj jest coś takiego. Yy, powiem wam, że to będzie tak. Będzie żeton yy, i kredyty i konto premium. Także odbie-, odbierajcie dzisiejsze, warto zawsze odbierać, bo maksymalnie możecie odebrać z dnia poprzedniego, więc jeżeli jeden dzień ominiecie, jest ok, ale już dwa to już nie będziecie mogli odebrać, pamiętajcie o tym. No i spróbujmy tego Lansena, co on potrafi. Zapomniałem mówić, tu jest trzysta dwadzieścia alfy, na podstawie jest dwieście osiem, na goldzie dwieście czterdzieści dwa. Nie dawałem mu żadnego wyposażenia, ponieważ no nie będę nie za bardzo nim grał, więc nie chcę teraz szukać i przekładać pomiędzy czołgami. Ja zazwyczaj wkładam to wyposażenie na czołgi, którymi gram. Z czasem może będzie więcej czołgów miało to wyposażenie, ale to jak przynajmniej sobie wszystkie dziesiątki wykupię, bo jeszcze niestety mi brakuje tych sporo tych dziesiątek do wykupienia. No i jednastek teraz, nie? Jak wszystkie dziesiątki wykupię, to zacznę sobie je wyposażać.
No tutaj bez wyposażenia jest ciężko. No i też załoga nie jest jakaś wyśmienita. Ale przynajmniej widzicie, jak to wygląda w takiej konfiguracji podstawowej. No celownik jest bardzo duży, długo celuje. Jaka jest prędkość pocisku? Prędkość pocisku jest tysiąc sto na goldzie. To nie jest tak źle. Ja mam wrażenie, że tak długo to leci. Pancerz to tutaj chyba nie jest zbyt dobry. A to wychodzi. Czy ja mogę coś odbić w ogóle? Na ślepo poszło. Nie wiem, czy weszło, ale jest szansa. Ojej, widzowie, przepraszam. Kurczę, miałem na hajki, coś mi zmienił. Musiałem coś kliknąć nie tak. A, dobra. Jak chciałem naprawkę odpalić, nacisnąłem niechcący zmianę pocisku.
Gdzie ten uderz jest? Poszło, ładnie weszło. A ta alfa jest strasznie słaba. trzysta dwadzieścia to jest kiepsko. Już mi się nie podoba ten czołg. Ja lubię, jak jest wysoka alfa jednak. No ewentualnie jak jest jakiś magazynek. Ten ma trzysta dwadzieścia dwa i nawet jego mogę nie ściągnąć na strzał. Nie mam pewności. trzysta dwa mi teraz polosowało. No, czyli tamtego bym nie ściągnął. Nie, no to jest porażka. Nie wiem, czy, czy ktoś ten czołg lubi. Kiedyś pamiętam, że Lansen był dobry. Tak przynajmniej mi się wydaje. Ja nim nie grałem za bardzo długo. Ale jak ja słyszałem Lansen, to mi się kojarzyło, że to jest dosyć dobry czołg. No ale z taką alfą to, to nie dla mnie. Nie. Ja nie śledzę wszystkich zmian. Nie wiem, czy on dostał jakieś zmiany, ten czołg. Czy on zawsze miał taką alfę. Dajcie znać w komentarzu, czy on jakieś zmiany miał wprowadzane niedawno. Albo i dawno. Dobra, nieważne. Yy, to był właśnie dla was Lansen pokazany. Spróbujmy jeszcze tego M sześć. K W cztery nie mam niestety. I nie zamierzam kupować, bo moim zdaniem to jest, jest kiepsko.
Czyli M sześć. Tu już jakieś wyposażenie mam. Trochę nim chyba grałem, ale nie za dużo, ale trochę tam parę bitew. Dobra, sprawdźmy tego. Na dziewiątki, o. Tu mamy alfę. Taką samą. O! dwieście czterdzieści pięć na goldzie, to od razu zmieniam na golda i prędkość pocisku to jest tysiąc sto. Bardzo podobne parametry do Lansena. Oj, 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 to chyba nie będzie dobra bitwa. No chyba, że ten pancerz będzie naprawdę mocno odbijał. Ale dziewiątki są. Lansen oraz ten M sześć, ogólnie to są już stare czołgi. One po prostu też mogły też z biegiem czasu stracić sporo na wartości. Bo teraz jest naprawdę dużo czołgów, które są dobre, czy bardzo dobre, czy, czy inaczej mówiąc lepsze od tego. I patrzcie, co się dzieje. Trzy czołgi jadą. To jest ofensywa straszna. O, medwed jedzie nasz. No, w ruchu nie udało się. Nie ma arty w tej bitwie, to jest plus. Walnąłem go w gąski. O, nie przebijam go. O, to jest naprawdę kiepsko. To działo jest aż tak kiepskie. Dobra, odbiłem coś. Tam jest taki plus, że odbiłem. Wow. No widzicie? A gdzie strzelił? Ciekawe, czy będzie pokazane. W garnek, no. Więc ten czołg ma też weak spot, nie jest jakiś mega dobry. No bo teraz są o wiele lepsze czołgi. Dobra, ja, ja was nie będę dzisiaj męczył. Dzisiaj chciałem taki krótki odcinek. Ja tak myślałem, że te czołgi mogą nie domagać już na dzisiejsze, dzisiejsze standardy WOTA.
Także spójrzmy jeszcze raz. Czy, czy warto? Ja bym powiedział, że nie warto tego kupować. Chyba że macie dużo golda i po prostu kolekcjonujecie czołgi, niekoniecznie nimi gracie. Bo ja też kolekcjonuję, aczkolwiek yy, tego to chyba nie kupię. Może jak będzie kiedyś w paczkach za darmo mi wpadnie przez przypadek, to, to będę miał, ale tak to nie planuję teraz na niego wydawać czegokolwiek tych zasobów. I co? I tyle. Słuchajcie, dziękuję wam od razu za te ostatnie subskrypcje, za łapki, za komentarze. Jest mi bardzo miło. I co? Jesteśmy coraz bliżej do stu subskrybentów. Pomyślałem, że w sumie jak osiągniemy sto subskrybentów, to, ben, to może wam jakieś paczki rozdam. Czemu by nie? Także jedziemy do stu. Mam nadzieję, że w tym miesiącu uda się, zanim jeszcze paczki nie znikną. I będzie do wygrania jakieś paczuszki, także trzymam kciuki za was. Dawajcie te subskrypcje, łapki i, i lecimy do góry, rozwijamy się. Także do następnego. Żegnam się z wami. Na razie. Cześć.